Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować najprostszy chleb pszenno-żytni na zakwasie. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne sto pięćdziesiąt gramów mąki pełnoziarnistej żytniej, typ na przykład dwa tysiące, trzysta pięćdziesiąt gramów mąki jasnej, pszennej, ja mam typ sześćset osiemdziesiąt, czterysta mililitrów ciepłej wody, ale nie gorącej, jedno opakowanie zakwasu żytniego o wadze około piętnaście gramów, jedno opakowanie suchych drożdży o wadze siedem gramów, dwie łyżeczki soli, jedna łyżeczka cukru, dwie łyżki oleju oraz cztery łyżki dowolnych ziaren lub nasion. Ja mam dwie łyżki sezamu oraz dwie łyżki maku do posypania z wierzchu chleba. Bierzemy średniej wielkości miskę, wsypujemy do niej obie mąki, cukier, sól, drożdże oraz zakwas. Mieszamy. Przygotowujemy sobie wodę oraz olej. Dodając porcjami wodę i olej, wyrabiamy ciasto, miksując końcówkami z hakiem. Ciasto gotowe. Bierzemy formę keksówkę wyłożoną papierem do pieczenia. Moja forma ma dwadzieścia osiem na dwanaście centymetrów i przekładamy do niej ciasto.
Zwilżoną dłonią wyrównujemy ciasto. Posypujemy ziarnami. Przykrywamy ściereczką i odkładamy w ciepłe miejsce na półtorej godziny do wyrośnięcia. Kiedy chleb podwoił swoją objętość, wkładamy go do piekarnika nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni na piętnaście minut, a następnie temperaturę obniżamy do stu osiemdziesięciu i pieczemy jeszcze przez trzydzieści minut. Chleb upieczony, pozostawiamy go do ostygnięcia. I tak wygląda gotowy chleb w środku. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.